Siemano, z tej strony Creepcio. Siemano, z tej strony creepcio 18. Jest to kolejny odcinek z gry Farming Simulator 2017. Jest to odcinek specjalny, jest to odcinek specjalny o prezentacji, w którym będę prezentował Ursusa C-330 z okazji 10 tysięcy wyświetleń oraz 114 subskrypcji na moim kanale. Nie wiem, niezmiennie nie wiem, jak wam podziękować. Bez przedłużania, zapraszam do subskrypcji oraz zostawcie łapkę w górę, bo to jedna zachęca do tworzenia filmu. Dobra. Jak widać, jest to Ursus C-303. Nie widać, ale to jest Ursus C-330. Tutaj jak widać w sklepie to jest ta modyfikacja. Może mieć konfigurację kabiny lub nie, konsoli ładowacza, czyli typowo, i obciążników lub bez obciążników. Ogółem sama modyfikacja wygląda, no, grill jak zawsze. Nie wiem, czy widać, ale u mnie glitchują się tutaj. Nie wiem, czy widać, tu powinno widać, że glitchuje się w silniku tekstura. Tutaj nie ma ręki, tutaj nie ma ręki. Nie ma kolizji, czyli możesz przejść sobie przez traktor, tak? Kolizji nie ma. Szkoda. Kilka błędów jest niestety. Światła tylne, czyli klasyka. Obciążnik. No, cała maszyna wygląda tak. Siadamy. Możemy wyłączyć dłoń. Moim zdaniem, nie wiem, czy to jest normalne, ale ta kabina to jest... Nie wiem, czy to jest puszka, czy co. To chyba puszka. Ona jest moim zdaniem zbyt... Postać, znaczy kamera, moim zdaniem jest zbyt wysoko. Oczywiście błąd z dwoma rękoma, to już normalne. Można wyłączyć sobie ten mod ręki. Można otworzyć drzwi. Całe drzwi wyrzucić. Wyłączyć lub włączyć dym. Zaraz zobaczycie zaraz. Tu można otworzyć maskę. Tu można otworzyć tylko tą klapkę. Można całą maskę usunąć. Co jeszcze można? Można otworzyć jeszcze kabinę. To nie jest obrotowe. To jest nieruchome, szkoda. Zobaczymy, jak brzmi maszyna. Nie wiem, czy to jest błąd, ale od razu prędkościomierz od razu jest na 16 km na godzinę.
Dźwięki właściwie jak normalna 30. Już widzę błąd. Nie wiem, czy widać, ale glitchuje się w podłodze ten. Tu można mieć dym i można jednocześnie go sobie wyłączyć. Fajna opcja, oczywiście. Ona była już wcześniej. Tutaj, jeżeli wciśniecie, nie wiem, czy widać, ale wchodzi to przenika przez podłogę. Obrotomierz oczywiście na początku. No na początku obrotomierz jest na 16, potem przygazujesz, to idzie do 28, po czym zjeżdża jakieś 10, potem gazujesz i znowu ma na maksa idzie. Nie wiem, czy to jest błąd gry, ale nie jest to zbyt fajnie. Ale sama modyfikacja ogólnie jest dobrze wykonana. Błędów w logu nie ma. Jak widać, błędów w logu nie ma. Szczerze polecam modyfikację jak najbardziej. Oraz dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym niedługo. Do zobaczenia. No i cześć.